<laughs> W dzisiejszym odcinku.
A, jeszcze Eddie Carbon jest, tak, właśnie. Zapomniałem o nim.
No wiesz?
Wiecie, dlaczego nie zapomniałem?
Tak.
Bo go nie ma i nic kurwa nie robi.
A on chyba jutro wraca, nie?
No tak.
Podejmowałem zawsze przez was, że podkręcaliście, bo byłem kurwa gościem, który o nie zrobię kasetkę, będę miał więcej widzów. I gdzie by to zaprowadziło?
No. Przeczaili się na El Kapuczino i na El Espresso.
Dzięki Wiśnia GG, dzięki.
I miał do tego rękę. I cały czas działamy, jutro jest ambitny plan na kolejne uprawy. Także nie zwalniamy, wstajemy z kolan.
Kurwa, panowie. Bardzo dobrze, no Leo, Kanadyjczyk, Indiana i Irokez, tak?
Elegancko.
Czy ktoś, o kim jeszcze zapomniałem?
Jeszcze Benjamin, ale on...
I Benjamin. To są osoby, które są zaufane, z nimi można działać na pewno.
Tak.
To jest taka najbliższa grupa.
On...
Z resztą osób to ja już nie chcę się widywać, Charlie może z nimi gadać. Ale z tymi chłopami mogę działać.
Dobra?
A, Benjamina chyba teraz nie będzie, bo coś tam napisał.
Co nie zmienia faktu, że możemy pozyskiwać nowe osoby, struktura może cały czas się powiększać. Ale ja wolę widzieć się tylko z najbliższymi osobami.
Właśnie.
Król widzi się tylko z senatorami, a ci senatorzy dopiero widzą się z tym brudnym, biednym, zasiłkowym pospólstwem. Zasiankowym, małomiasteczkowym, a przede wszystkim biednym.
Dobra. Jak Kanadyjczyk, ty wejdziesz na wyższy poziom, kurwa. Jak poczytasz jeszcze, mogę ci zostawić książkę o sadzeniu, o botanice.
Tak?
8. rozdział jest najważniejszy.
A, jeszcze Eddie Carbon jest, tak, właśnie. Zapomniałem o nim.
No wiesz?
Wiecie, dlaczego nie zapomniałem?
Tak.
Bo go nie ma i nic kurwa nie robi.
A on chyba jutro wraca, nie?
No tak.
A gdzie jutro wraca, kurwa?
A, to mu się przedłużył ten wyjazd.
Kto wie, czy on nie stoi za tymi wszystkimi naszymi potknięciami, drobnymi, kurwa, ustrojowymi ranami i stanami zapalnymi.
W sumie odkąd zniknął, to samo pasmo nieszczęść nas spotyka.
Ha! Właśnie tak! Właśnie tak! Widzę, Kanadyjczyk, trzymasz głowę na karku. A nie co po niektórzy chuja w dupie. Trzeba być czujnym. I najważniejsze, w tej branży nie ma sentymentów. Twój brat może cię, kurwa, w nocy nożem zasztyletować. Ha, no wiem, o czym mówię.
Hmm?
Wcale mnie nie odkleiło.
Ja pamiętam, bo on był taki wrogo nastawiony do mnie, jakoś nigdy się nie odzywał, jakoś tak groził klamą.
Nie, no daj spokój, po prostu chciał cię sprawdzić, Kanadyjczyk. Nie znał cię, nie znał cię.
To akurat prawda.
No nie wiem, dobra, dobra, jak tak, to okej.
Wiesz, czasami lepiej na czutce, czasami lepiej na czutce. Nic nie miał do ciebie, no. Może trochę go wkurwiało, jak mówiliśmy o tych naklejkach, czy coś takiego, no, monocyklu. Ale tak to wszystko w porządku.
No, wiesz, czasami trudno tę prawdę ukryć, no ale... No chciałem mu po prostu po przyjacielsku, że tam jakby zmienił, no to wiesz, by elegancko wyglądał, ale no to jego gust, ja tam nie oceniam.
Słuchaj, Canada Boy, chłopaki piszą, że zostało im mało nasion. Mógłbyś im podesłać? Na przykład podwieźć po 40 sztuk z każdego?
Jasne. Jasne, to muszę zajechać na magazyn.
40 z tego, 40 z tego.
Bo tutaj na motelu mam 200 jednego chyba indiki, ale to pojadę, mogę im zgarnąć różne rodzaje.
Aha. Tak, po 30 z każdego rodzaju i niech dostaną chłopaki. Zagadaj do nich teraz, może jeszcze przed ich dziemką, może udałoby się to zrobić, żeby jutro zaczęli działać od rana. A my, Logan, pytanie, czy jedziemy załatwić to z tym chłopem grubym?
Cio.
Którym chłopem grubym?
Umawiać się z nim? Z Dukem?
Którym chłopem grubym? Benjaminem?
Szeryfem Dukem.
A możemy się z nią ustawić, jasne, na pogadanie, tylko żeby był bez odznaki, bez policyjnych rzeczy.
Dobra.
Jeśli chce pogadać.
Halo? Halo?
A ja tam sobie już, kurwa, ja mu przedstawię, kurwa, moją ofertę.
Halo? Halo?
<laughs> Przedstawię mu moją ofertę, kurwa, ty 60 nie koła, ale 60 pocisków wbitych, kurwa, w jedną sekundę w jego wielki brzuch.
Halo? Halo? Słuchaj, wiesz dlaczego? Bo... Słuchaj, dlaczego? Dlaczego? Nie martw się, kurwa, niczym, tak? Po prostu to jest gangsta shit, kurwa, rozumiesz? Czasami można gadać, czasami nie można gadać. Ale wszystko już ma pod kontrolą. Odezwie się do ciebie pewien człowiek. Jedź z nim na spotkanie bez ogona. Dobra, na razie, cześć. Kanadyjczyk jest chłop, Byers się nazywa. To jest chłop, którego poznałem przy sprzedawcy nawozów.
Aha.
Wygląda na konkretnego gościa, sadzi średnie donice i chciał wspólnie coś podziałać, żeby czegoś się więcej dowiedzieć. Wybadaj temat, wybadaj gościa, zaproponuj mu, kurwa, pracę. Rozumiesz? On mi przewijał, że czasami zdarzy się tak, że on chciałby posadzić, ale nie ma budżetu.
Aha.
Powiedz mu, że możemy mu zapewnić materiały, ale oczekujemy od niego ciężkiej, kurwa, i żmudnej pracy, a dzięki nam dojdzie do mistrzostwa w tym i
Mhm.
Mhm.
może będzie działał, kurwa, na dużych donicach w wielkiej skali, kurwa. Podwiń mu, kurwa, że wiesz, że to jest, kurwa, wielka grupa plantatorów i tak dalej, i tak dalej. Zawiń mu temat, ale za dużo szczegółów też nie gadaj.
Dobra.
Zobaczymy, czy on się nadaje. Czyli tak, Kanadyjczyk, dla ciebie dwa zadania. Nasion dla chłopaków, jak jeszcze będą? Dodatkowo wyślę ci numer do Bayersa i będziesz się mógł z nim spotkać.
A co dzisiaj się z nim spotkać jeszcze? Jest na mieście?
Tak, czeka na telefon.
I najwyżej, nie wiem, umówić się z Leo albo z Indianą, że jakby jutro byli, to żeby też spróbowali się z nim skontaktować, żeby tam pomógł im.
Nie, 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 nie. Dzisiaj z nim po prostu pogadaj, zapytaj się, jakie ma potrzeby, jakie ma wizje i tak dalej.
Dobra.
Ewentualnie powiedz mu, jak będziesz widział, że chce mocno działać, to zapytaj się go, czy zabezpieczył już swój numer dowodu osobistego przed łapówkaczami i małymi kredytobiorcami. I zapytaj się o ten dowód, to my wrzucimy go, kurwa, na gangsterską bazę.
Jasne. Dobra.
Weź telefon i włącz tego, Irda.
Dobra. Już powinno być.
Dobra, to jest on. To jest on. Buyer's phone.
Buyers, okej, dobra, dobra. No to...
Napisz do niego, że będziesz się kontaktował do niego za ile tam chcesz.
A mamy jeszcze jakieś zapasy zioła, w szczególności Rudelantisa?
Rudelantis nie, ale mam 300 indiki na motelu.
300 indyki na motelu, to bym stówkę od ciebie zabrał. Będę potrzebował na ruchy, jeśli Berado bym się zjawił, to miałbym co robić.
Dobra. Dobra. Podjechać teraz i ci tu...
Przynajmniej jakbym sos bym przytulił. To pojedziemy sobie na motel.
Podjechać i... A, dobra. Bo wiesz, tam było trochę przypałowo, no ale dobra, jak tam by najwyżej policja, to no...
Tak. No pokręcimy się, może przypał już uciech. Jeśli przypał ma nas znaleźć, na pewno nas znajdzie.
A, nic się nie stało, no. Podjadę naprawię. No, to ja szybko zadzwonię do Leo, bo jak on teraz będzie spadał, to mogę mu szybko dać tam 200 chociaż tej indiki nasion, żeby mieli na jutro, no bo jutro rano chyba się z niej nie złapie.
Ty mógłbyś, kurwa, komentować golfa, wiesz? Albo tenisa.
A, próbowałem kiedyś hokeja komentować, ale no, jakoś nie sprawdziłem się. Mówili, że tak mało emocji w głosie mam.
Co ty nie powiesz? Dobra. To setkę indyki mi zarzuci, że będę potrzebował trochę tego, bo klienci mnie ostatnio pokochali.
O, jeden punkcik, widzowie, będę mógł szansę na sprzedaż więcej niż jednej działki. <laughs> Ha, ha, ha. Możliwe, że jestem najlepszym na serwerze dealerem. Nikt mnie nie może przegonić. Let's go Kremlin boys. Jest kodzik w pasie?
O kurwa, ała.
Co za pojeb. <laughs>
Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku, wszystko w porządku, kurwa, wstyd. Ała, kurwa.
Co on jebał, oparł się o drzwi, zasnął i nacisnął na kurwa klamkę. Wszystko okej?
Tak, przysnąłem na chwilę.
Jeszcze jacyś ludzie, ej, ludzie chyba ludzie z FBI nas śledzili. Oni pomyśleli, że jesteśmy skończonymi idiotami. I dobrze. Dobry kamuflaż.
Właśnie przez to, właśnie to zrobiłem przez to.
Ty, ale serio, widziałem jakichś gości w garniturach, nie?
Specjalnie. Tak.
Tak, tak.
Podejrzane, ja się nie dam znowu w kratki wpierdolić.
Kurwa mać. Jestem cały, ale kurwa, dzieci.
Ha! Wow!
Wow!
Widziałeś to?
Widziałem to, widziałem.
That's how Kremplin, tak to się kurwa robi. A akurat racja, że w więzieniu siedziałem. Poza ruchaniem się w dupę pod prysznicem jeszcze byłem w drużynie koszykowej, reprezentacji narodowej oddziału dla niebezpiecznych.
Trzymaj czas. Dobra.
Nawet wygraliśmy jeden mecz z oddziałem kurwa szpitalnym. Więc sobie kurwa daruj te swoje komentarze kurwa dziadziusiu. Ha, wielki się znalazł koszykarz.
Dobrze. Dobrze.
Ale siadło. Ej, dawaj z tego shota.
Można jechać, kurwa śmać.
To się liczy jako kill na serwerze, to się liczy jako kill. Czyli mam 7-0 na tym, 7-1, ale 7, to 1 się nie liczy,
Dawaj,
Żeby tamci
bo nie miałem amunicji, jak mnie
Kanadowowi.
wyhamowali, bo kurde jechali szybko za nami.
zabili. Więc ja staję się bojówkarzem, parę z platynów staje się bojówkarzem.
Daj spokój.
Może dołączę nawet do ekipy tutaj chłopaków, co? Albo chuj, we wrześniu Five City.
Zapnę się pasami, to nawet jak zasnę, to kurwa się nie otworzy. Te drzwi takie, wiecie, kurwa, plastikowe, to wszystko gówno, kurwa, tanie.
Nazwę się Evris Evronov. I będę napierdalał na Five City.
No i po najtańszej linii opory, kurwa, mi się leci.
<laughs> Kiedy jest start Atlantisa? Boże, jakiego Atlantisa? Five City, Five City.
Czekamy na ciebie.
Dobra.
Czekamy tutaj. Ej, ale rzuciłem kosza, co?
Czekaj,
No, nieźle, nieźle, nieźle.
Ej, a macie z perspektywy tego?
zostawię w schowku kluczyki w razie czego.
Testriego? Oni pewnie mnie nie szotują, bo u Testriego są moi hejterzy.
Myślę, że to przez to doświadczenie, Logan.
U Testriego są wszyscy ludzie, których zbanowałem pewnie. I nie szotują mnie, nie lubią mnie.
W życiu każda laska dawała ci kosza, to i dobrze rzuca.
Śmieci jebane. <laughs> Kasetka? Nie, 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 żadnej kasetki, mordo. No widzicie, te decyzje, które podejmowałem zawsze przez was, że podkręcaliście, bo byłem kurwa gościem, który o nie zrobię kasetkę, będę miał więcej widzów. I gdzie by to zaprowadziło? 2 tygodnie na serwerze grałem i wszystko było rozjebane. A od kiedy robimy po mojemu, czyli hard low RP kurwa, a wkowanie co 15 minut, zobaczcie, gdzie Logan jest. Miesiąc na serwerze, duża grupa, fajna jedna odsiadka, 6 zabójstw. Od kiedy gramy po mojemu, jesteśmy na szczycie. ZG on top. A kiedy wy, kurwa, dawaliście jakieś pierdolone porady, to żeśmy byli na samym dnie. W tym sezonie ja decyduję. Pierdolę ich. Taka jest prawda. No to nie wierzę, to są fakty, kurwa, suche fakty. Suche jak moje witki. Ten sezon po mojemu gramy. Ale możliwe, że trochę mnie kusi. Wiecie co, chyba rozumiem, dlaczego oni tak lubią te bojówkarskie akcje. Trochę czuję się taki, ego mi wyjebało po tych zabójstwach, wiecie? I na pewno chyba zagram sobie na Atlantisie Franklinem. Boże, na Five City będę sobie grał Franklinem. Żeby się emocjonalnie podbudować. Wiecie, no 32 lata, no już w życiu prawdziwym nic nie osiągnę wielkiego, ale może właśnie sobie w gierce będę kocurkiem.
Dobry wieczór.
A, cześć.
O, Kanadyjczyk.
Cześć.
Szef?
Cześć.
Logan?
Ta, pakuj się do środka.
Nie drzyj mordy, kurwa, bo się pokupują, Masz zioło dla mnie?
Nie, no jak, no nie drę się, no jak?
A, myślę, że ci Kanadyjczyk przekazał. On poszedł chyba, no bo zrozumiałem, że on ci to kazał podejść.
Cześć, cześć.
Ale ty chyba nie rozumiesz, że każdy dobrze doradza, tylko ty... Jak dobrze doradza? Wy cały czas piszecie...
Masz to? Co?
Ty się słyszysz w ogóle?
Tak.
Tak jak ty piszecie non stop o napadach, jakichś strzelaninach albo rozpierdalaniu kogoś. A to ja wymyśliłem system awkowania i sadzenia zioła i powolnego odgrywania.
Ludzie bardzo.
Tak?
Ty kasztanie jebany.
Dzięki.
Bo to są już niemożliwości, to ty w ogóle za herezję wypisujesz.
Ten gościu, kurwa, tam się coś cały czas, kurwa, kręci.
Mam to, no nie da się tego czytać. Ja to wymyśliłem, gościu, a ty coś pierdolisz.
Aha. To chyba jest ten, co jechał na tym krosie.
Gdzie to zioło? Gdzie to zioło?
Czekaj, poczekaj chwilę.
No poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę, kurwa. Jakie wy jesteście, kurwa, obsrajtusy, ja pierdolę. Dobrze, dobrze.
Wsadziłem do schowka.
Indyka, może być Rudelantis. Okej, satywy trochę mam, ja pierdolę, ten woreczek mi teraz wisi na szyi. Okej, dzięki, Kanadyjczyk, jest dobrze.
To dla mnie tylko.
Dobrze, wsadziłem ci tam do schowka też, Leo.
A co mu wsadziłeś?
Jeszcze mogę... No ten, pesty.
A no, okej, paski, paski, dobrze, dobrze, dobrze.
Kurwa, nie zgarnąłem tego. Poczekajcie, nie zgarnąłem tego.
Dobrze, to się zdenerwowałem, ale kurwa mać, zioło jest bardzo ważne dla mnie.
Poczekajcie.
Mieliście tam jakieś narkotyki na pace? Przerzuty były jakieś, kurwa? Jakiś tani fentanyl?
No, chyba jeszcze trzyma.
Jedziemy dalej. Do schowka wrzuciłem temat posiekany, bo no nie stać mnie, żeby go zapakować tak naprawdę. Mam tam trochę tematu.
Potrzebujesz budżetu na to?
Nie. Mam około 100 sztuk opakowanego.
Aha.
Jutro chcę, ja już przeszedłem na średnie donice i chciałbym, żeby Indiana też przeszedł na średnie donice, dlatego pomagam mu na razie się dokształcać, nie?
Aha. No, no.
Jak oboje będziemy mogli już operować na średnicach, no to wtedy dystrybucja wypierdoli w kosmos, gwarantuję.
Dobrze, no zobaczysz, co będzie, jak wy we trójkę z Kanadyjczykiem będziecie na duży.
Także zostawiam w tym schowku, jakbyście panowie mogli sobie to zapakować.
Na dużej donicy młody chuj się ćwicy. <laughs> Takie kurwa góralskie syćkie <laughs> mówią przysłowie.
Także jak Logan chcesz, to po prostu zapakujcie to sobie, nie? No i możesz to ganiać. Ja będę tam starał się dostarczać.
Dobra, dobra, to ja to zgarnę, zapakuję to.
No. Ja postaram się dostarczać non stop coś tam, nie?
Wpakuję to w mój woreczek.
Ale tak jak mówię, staram się poganiać tyle, żebyśmy mieli po prostu na ruchy, nie?
Aha.
Ale się kurwa pozmieniało.
Jasne.
Kanadyjczyk prowadzi, Leo przychodzi, kurwa, i daje ci temat. <laughs> Wiesz, o co chodzi, kurwa? Wiesz, o co chodzi? Jak to, kurwa, się moneta obróciła, kurwa, na drugą stronę? Teraz my dostajemy temat od chłopaków zamiast odwrotnie. <laughs>
Panowie, wstajemy z kolan, już jesteśmy, kurwa, naprawdę na dobrej ścieżce, coraz więcej tego mamy, nie? Więc jutro mamy ambitny plan po prostu z Indianą, żeby, no wiadomo, no nie będę wam tam, przez cały dzień chcemy po prostu około 300 donic postawić, nie? W tym miejscu, które znaleźliśmy.
Dobrze.
Jasne.
Dobrze, słuchaj mnie. No. Ja mam jeszcze duże, nie?
Mhm.
Będę na mieście, to możecie dawać cyngla. Ja wam przyjeżdżam, postawiam donicę i nie ścinam.
Jasne.
Wysa ścienota jest.
No dobrze by było, bo wtedy wiadomo, no człowiek się uczy, nie? Szybciej.
Tak, na dużej donicy młody chuj się świeci.
No.
Tak jak powiedział Logan.
To jest.
Yeah.
Dzisiaj w ogóle mi Rokes wysyłał zdjęcia, że tam, nie wiem, poprosił kogoś, mu po prostu te większe donice postawiał, nie? A on sobie tam działał z tym. I wysłał mi
Ale fajny przeciąg jest.
Kogoś poprosił?
oczywiście zdjęcie. Ta.
A, bo on powiedział, że ma jakąś grupę, że jest jakaś grupa trzyosobowa, tak.
Ktoś, kurwa, od termitów, nie wiem, nie pamiętam, znaczy, no wiecie, ja to chyba przy tym...
Tak, Ricky Sadzonka i jego mała banda, znam.
Mhm.
On, Irokez ma ich wziąć pod skrzydło i zobaczymy, może ich później wcielimy w struktury, ale słuchajcie panowie, wy też jak macie kogoś na oku, kurwa, jakiegoś zaufanego gościa, ty mówiłeś, Leo, kiedyś miałeś jakiegoś sąsiada i tak dalej, współlokatora.
No właśnie. O nim zapomnijmy, bo gościa po prostu już od dłuższej chwili nie ma na mieście, także gdzieś się zaszył, ja ten ręczył, bo to nie ma sensu, ale...
Dobra. Ale pamiętajcie, no jak zawsze ktoś będzie, teraz Kanadyjczyk na przykład jedzie na spotkanie z takim jednym gościem od sadzenia, nie? Chłop na średnich donicach działa. I możemy robić tak, że na przykład to będzie nasz sadzacz, czyli nie dostaje od nas tematu, tylko my bierzemy temat od niego, gotowy pocięty albo kurwa w pączkach.
Bo...
I my dajemy mu na przykład donicy, przeliczamy to w jakoś na cenę produktową i on nam przywozi kurwa sadzenia. Musimy, panowie, robić tak zwaną dywersyfikację działań grupy przestępczej. To znaczy, najpierw my to robiliśmy z Loganem, teraz wy to będziecie robić, a jutro będzie to robił ktoś inny dla nas.
Jasne.
Bo wiecie co? Jakiś czas temu, jeszcze chyba zanim my się w ogóle poznaliśmy, poznałem jakiegoś gościa pod motelem, nazywa się Giovanni. Tylko że on mi coś wspominał o tym, że on ma jakieś kontakty z
Aha.
Czy będą grane WK w nowej Fifce?
Włochami.
Giovanni, to Włoszka brzmi.
Tak, będą w nowej Fifce grane WK.
No właśnie, właśnie. I dosłownie przed tym, jak Kanadyjczyk do mnie zadzwonił, napisał do mnie SMS-a: siema sąsiedzie, co słychać? Kurwa, nie wiem, czy może wybadać teren, jak wygląda u niego sytuacja, bo
Wybadaj go, wybadaj go, czy on zna tych Włochów, bo Włochy się tu kręciły. Włochy się kręcą na sędy.
nie chcę się, no nie chcę się narzucać, nie? Ale chyba z Indianą potrzebujemy gościa, który w momencie, kiedy my sadzimy, on by opierdalał temat i dawał nam siano, żebyśmy mogli dalej sadzić.
A kiedy chcecie jutro tak robić? Bo ja mogę się do tego przydać.
No ja mam ambitny plan, żeby od rana zacząć.
No.
Po prostu, czyli sobie gdzieś tam wstać.
A rano to znaczy o której?
No ja to chcę wstać sobie koło 8, no maks 9, no i z pełną petardą ruszyć, nie?
Z pełną petardą, bez porannego trzepania?
Znacie mnie.
O, nieźle. Na grubo leci.
Kurwa, no ja bym mógł tak podziałać, tylko wiesz, rano ze sprzedażą jest różnie.
Tylko i wyłącznie na grubo.
Nikt rano raczej skuna dużo nie pali, wiesz, rano się budzą ludzie, każdy mówi, ja to rzucam, już ostatni raz nie palę, a wieczorem dopiero te skurwysyny wychodzą i chcą ćpać.
Ja wiem. Tylko jeszcze jakby fundusze na to, żeby teraz, załóżmy tą z rana uprawę zrobić.
Mamy fundusze, bo przelałem Charliemu sporo pieniędzy, właśnie po to przelałem, żebyśmy mieli ten background finansowy.
Tak. Nie, no ja się pytałem przecież, Leo, czy ty potrzebujesz kasy. Jak potrzebujesz, to mów.
Tak, ale mówię, na razie mam fundusze na to, żeby jeszcze po prostu jutro z rana ogarnąć.
Ale teraz nie masz, teraz potrzebujesz, tak?
Nie, no mówię, mam, jeszcze mam, jeszcze mam, jeszcze, jeszcze, jeszcze mam, tak.
Okej, jeszcze. No to trzeba wyprzedzić to, że jeszcze.
Po prostu
Dlatego damy ci trochę.
jutro, bo tak, wczoraj dałem 4000 Kanadyjczykowi właśnie na tą furę, w której siedzimy, ale tam też
Z czego? To było z tej piątki, co miałeś dla nas za dealowanie. Czyli to było z gangowych.
nie. Właśnie te 2900 z nasion, prawda? Mam jeszcze w szafce, Bo to, co żeśmy sprzedali z Irokezem wtedy, nie?
Aha.
A dwójkę dałem od siebie, no i 2060 dolców byłem winny szefowi. No to powiedzmy, że no dwóje dałem od siebie, nie?
Okej. Czyli dwóje dajesz od siebie.
Ta.
To dwója leci do ciebie.
No, ale to i tak pójdzie ogólnie na ruchy, no bo tak jak mówię, no ciśniemy z Indianą strasznie, no bo zależy nam na tym, żeby jak najszybciej po prostu ruszyć z tematem, nie?
Trzymaj.
Świetnie, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Tak jak mówię, no ciśniemy ostro z Indianą. Indiana jutro też z rana powinien być, także.
Bardzo dobrze. Słuchajcie, będę też może będę też, to wam postawię duże i podziałacie sobie na tych dużych.
Mhm. W ogóle świetną miejscówę znaleźliśmy. Dzisiaj, jak cały dzień sobie tam operowaliśmy, no ani helka nam nad głowami nie przeleciała, ani nie przejechał nikt, wiadomo, z jakimś tam kurwa dziwnym, więc jest całkiem w porządku.
Aha, no to bardzo dobrze, to cencie, doceniajcie to miejsce.
Tak. Dlatego działamy. No i tak jak mówię, no, staramy się, żeby wstać z kolan i będzie dobrze, gwarantuję. No co prawda, no trochę zaniedbałem też, wiecie, jakby samo dealowanie, nie?
Bardzo, bardzo dobrze.
I boję się, że stracę kontakty, ale plan jest taki po prostu, że z rana, kiedy jeszcze słońce świeci, no to chciałbym jak najwięcej posadzić i przerobić tego tematu, a wieczorem, wiadomo, no działać też, żeby pohandlować trochę, no bo ten pieniądz jest potrzebny, jak no te większe donice są już dużo droższe, jakby nasze źródło, czyli te wszystkie ziemie i te nawozy, które miałem w aucie, no to już wszystko dzisiaj poszło, nie?
Aha.
No ale dzięki temu, no to tak jak mówię, to co wrzuciłem do schowka, ogarnęliśmy i ja mam jeszcze około setki,
Czyli ile wyprodukowaliście dzisiaj łącznie?
żeby szefa nie oszukać, myślę, że z 350-400, nie?
Topów.
No ale patrząc na tym, że pół dnia tak naprawdę operowaliśmy jeszcze na małych donicach.
350-400 topów. Jasne, jasne. To sporo, to sporo.
Także i tak wydaje mi się, że to jest całkiem nieźle, nie?
Nie, no to bardzo dużo, panowie, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Jutro jest ambitny plan, celujemy przynajmniej na tej porannej uprawie w jakieś 300-400 topów, no a potem zobaczymy, jak to będzie wyglądało, nie?
Ale leje za oknem, widzowie. Płucze normalnie okno.
Bo chciałbym też pogonić trochę.
Bardzo dobrze, powolutku do przodu, powolutku do przodu.
Jasne, że tak. Nie chcemy rzucać się w oczy, także działamy.
Pewnie.
No, ja postaram się jeszcze dzisiaj to opylić tę resztę, co tam mam. Z tego hajsik to tam średnie, może rano też będę, zobaczę. No, jakbym był i wy byście byli, to mogę wam chociaż coś tam pomóc, przewieźć czy coś.
Ja od razu, wiesz co, Kanada, jak ogarniemy ten temat z jutrzejszą uprawą, to ci wysmaruję SMS-a i najwyżej możesz sobie odebrać
<laughs> LOG.
Dobra, dobra.
towar, nie? I tam sobie polatasz po mieście, bo ty masz najwięcej jakby kontaktów, no i kurwa to trzeba wypielęgnować, nie?
WWA piękna noc, to fajnie. A u nas jutro będzie pięknie.
No ja mam jeszcze 150, postaram się dzisiaj wszystko tam opylić, nie? Średnie donice to musiałbym zajechać do sklepu
Mhm.
Dobra, ja ze dwóch opierdolą.
może dzisiaj jakby tam no, trzecia jest, jeszcze pojadę się spotkać z tym Bayersem całym, no to może jeszcze się
Mhm.
A właśnie, Bayers jeszcze, tak, tak, tak.
pół dnia... Tak,
Jeszcze Bajers, my musimy z Loganem wziąć motocykl.
Mhm.
Możliwe, że jeszcze musimy jechać na jedno spotkanie. Mam jeszcze jednego gościa dla ciebie, Kanadyjczyk.
A ten Byers to jakiś nowy, tak?
Możliwe, że się spotkasz jednym i drugim. Tak, nowy sadzacz.
Mhm, mhm.
To, co mówiłem, że jest jeden gościu, który operuje na średnich donicach, dajemy mu na donicę, dajemy mu nasiona i on przynosi nam temat.
Okej. Jasne.
I dajemy mu, nie wiem, jakoś procentowo się rozliczamy, nie?
Świetnie, świetnie. Mhm, pewnie, jasne, że tak.
Żeby było czym dealować po prostu.
Mhm. No tak ja mówię, no. Będzie okej, będzie okej, pracujemy cały czas i
Bardzo kurwa dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
rozpierdolimy te kurwa, tych gangusków.
O, dzisiaj już dwóch dostało kulę. Na sędy.
O.
O.
No. Przeczaili się na El Kapuczino i na El Espresso. A chcieli nas ojebać najpierw z motocykla, a później spuścić nam w pierdol. W tym momencie gryzą kurwa piach.
Świetnie, świetnie.
Dwóch gości zamaskowanych czarne stroje. Od góry do dołu, takie maski i kaptury.
Mhm.
Mhm.
Wszędzie, Charles.
A to tak przypadkowo, czy myślicie, że na was się tam zaczajali?
Chuj wie, ja uważam, Kanadyjczyk, że nie ma nic się nie dzieje bez przyczyny.
No tak.
Tak jest. Coraz powiem wam, mniej wierzę w jakikolwiek przypadek.
Dostali kurwa, pach, pach, pach. Nie. Dobra, panowie. To co, Leo leci?
Dobra, podrzućcie mnie jak możecie pod...
Leo leci?
Tak, lecę, bo ja już jestem padnięty.
Kanadyjczyk jedzie do Bayersa i skontaktujesz się jeszcze z gościem, Grekiem o imieniu Adonis. Kanadyjczyk dzisiaj jeszcze.
Mhm.
Sprawdzisz mi tego chłopa. Ja mu dałem kilka zadań, na razie je wypełnił, ale męczy mi dupę przez telefon, a ja no nie wiem, czy to jest odpowiedni gość. Sprawdź go, wybadaj swoim kurwa nochem.
Mnie jak jutro uda się po prostu wybadać temat odnośnie tego Giovanniego.
Okej.
No i też dać, nie?
Słuchaj, najważniejsze jest to, czy on działa z innymi Włochami.
No tak, dlatego muszę jakoś to dookoła zacząć nie bezpośrednio.